Podcast politycznie niepoprawny. Wiadomości Flash. Zamach terrorystyczny w Rosji. Uzbrojeni napastnicy zaatakowali w piątek salę koncertową Crocus City Hall w Krasnogorsku pod Moskwą. Otworzono do ludzi ogień, były też doniesienia o eksplozjach. Początkowo znaczna część polityków Rosji o zamach posądzała Ukraińców, co miało być paliwem propagandowym do poparcia wojny. Jednak szybko okazało się, że za zamachem stoi państwo islamskie. ISIS od razu podało, że celem ich obecnie jest Europa. Sytuacja ta zmienia optykę w Europie. Teraz kraje NATO, w tym głównie Stany Zjednoczone, które dotąd postrzegały Rosję jako wielkiego oprawcę, nagle wraz z Rosją mają wspólnego wroga. Stany Zjednoczone i kraje NATO, które od lat walczą z ISIS, a jednocześnie wstrzemięźliwie, ale jednoznacznie działają w sprawie wojny w Ukrainie, mają obecnie bardziej skomplikowaną sytuację do rozpatrzenia. W antymuzułmańskiej narracji europejskich krajów, w tym Polski, oraz przy antyeuropejskiej narracji ISIS, Rosja może stać się sprzymierzeńcem Zachodu. Nie są to jednak dobre wieści dla Ukrainy, która może być kartą przetargową. Tym bardziej w świetle wyborów prezydenckich w U S A. Pamiętajmy o tym, że Rosja współpracowała z państwami muzułmańskimi, a Czeczeńcy, którzy nomen omen w ostatnich latach przeszli dwie wojny z Rosją, wspierają Rosję w działaniach w Ukrainie. Bez względu na to, czy zamach był bezpośrednim i autonomicznym działaniem państwa ISIS, które mści się za radzieckie działania w Afganistanie czy rosyjskie wojny w Czeczenii, czy też była to brutalna rosyjska prowokacja, która ma na celu pokazanie Rosji od strony bycia ofiarą, sytuacja się skomplikowała. Wydaje się, że zmiany migracyjne i polityczne w Europie są nieuniknione. Natomiast działania zbrojne mogą zostać przesunięte z Europy na Bliski Wschód, a przynajmniej zostaną zdywersyfikowane. Oby nie tylko NATO przeniosło się na Bliski Wschód, pozostawiając Rosję. Handlowe niedziele wracają na tapet. Politycy w ferworze kampanii chętnie poruszają ten temat. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chce wprowadzić dwie niedziele handlowe w miesiącu. W czwartek partia przedstawiła projekt ustawy i zapewniła, że będzie namawiać wszystkich koalicjantów do jego poparcia. Ryszard Petru powiedział na konferencji prasowej, że skierowany do Sejmu projekt zawiera rozwiązanie, które było jednym z postulatów wyborczych Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dwie niedziele handlowe w miesiącu to kompromis pomiędzy pełną liberalizacją handlu a obecnym zakazem. Chcę zwrócić uwagę na to, że zadbaliśmy o pracowników handlu. W tej nowelizacji proponujemy podwójne wynagrodzenie za pracę w niedzielę handlową, powiedział Petru.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie namawiać wszystkich koalicjantów do poparcia tego projektu. Platforma Obywatelska była zwolenniczką wszystkich niedziel handlowych w miesiącu, natomiast Lewica nie popiera handlu w niedzielę. Czy temat będzie kartą przetargową w rozmowach o ustawie aborcyjnej? O tym się przekonamy. Handel w niedzielę ma swoje plusy i minusy. Kto by się spodziewał, że PiS, Kościół katolicki i Lewica będą stanowić ideologiczną jedność? W handlowe niedziele galerie pękają w szwach, w górach i na basenach jakby luźniej, a ludzie nie mają dnia odpoczynku w weekend. Tak jak inni nie mają odpoczynku poza weekendem. Malick Gakou, jeden z kandydatów ubiegających się o urząd prezydenta w Senegalu, jako drugą ojczyznę traktuje Polskę. sześćdziesięciodwulatek przed laty studiował w naszym kraju. W wywiadach zapewniał już, że jeśli wygra marcowe wybory, w pierwszą zagraniczną podróż wybierze się do Polski. W wyborach prezydenckich startuje jeszcze osiemnastu innych kandydatów, wśród których znalazła się pierwsza od ponad dekady kobieta. Gakou został magistrem handlu zagranicznego, a później obronił doktorat z ekonomii i zrobił specjalizację w polityce rozwojowej. Niedzielne wybory są czwartym demokratycznym przekazaniem władzy w Senegalu od czasu uzyskania przez niego niepodległości od Francji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Kraj ten postrzegany jest jako filar stabilności w regionie, w którym w ostatnich latach doszło do dziesiątek zamachów stanu i prób zamachów stanu. Jest to także pierwsze głosowanie bez osoby sprawującej urząd od czasu wprowadzenia ograniczeń kadencji, a wśród dziewiętnastu kandydatów, w tym jednej kobiety, nie ma wyraźnego faworyta. Wybory prezydenckie odbywają się w warunkach dużej niepewności w związku z nieudaną próbą prezydenta Mackiego Salla przełożenia głosowania zaplanowanego na dwudziestego piątego lutego na koniec roku, co wywołało gwałtowne protesty. W wyniku ostatnich wydarzeń poprzedzających niedzielne głosowanie, czołowy przywódca opozycji Ousmane Sonko został w zeszłym tygodniu zwolniony z więzienia, co wywołało radosne uroczystości na ulicach Dakaru i ponownie podekscytowanie wyborami. Klinika Pediatrii, Onkologii i Hematologii pod przewodnictwem profesora doktora habilitowanego medycyny Wojciecha Młynarskiego jest wzorem do naśladowania dla całego świata w walce z białaczkami u dzieci. Polska dzięki postępowi w diagnostyce molekularnej i terapiach ukierunkowanych molekularnie może skuteczniej niż kiedykolwiek walczyć z ostrymi białaczkami u dzieci, celując w osiągnięcie wyleczalności na poziomie nawet dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu sześciu procent. Polska staje się wzorem do naśladowania w zakresie diagnostyki i terapii onkologicznej. Dostęp do nowoczesnych technik umożliwia precyzyjne określenie charakteru białaczki, która co roku diagnozowana jest u około dwustu pięćdziesięciu do trzystu dzieci w Polsce. Najbardziej wzruszającym momentem w pracy zespołu jest jednak obserwowanie, jak dzieci kończące leczenie dzwonią dzwonkiem symbolizującym ich zwycięstwo nad chorobą.
Te chwile nie tylko stanowią odświętny punkt w trudnej podróży małych pacjentów i ich rodzin, ale również są świadectwem niezłomnej determinacji, pasji i ciężkiej pracy zespołu profesora Młynarskiego. Niech ten dzwonek dzwoni nieustannie. Stany Zjednoczone. Puma zaatakowała braci, którzy poszukiwali zrzuconych poroży w rejonie Georgetown w hrabstwie El Dorado. Osiemnastoletni mężczyzna został poważnie ranny i przewieziony do szpitala. Wcześniej udało mu się powiadomić biuro szeryfa, dzięki czemu udzielono mu pomocy medycznej. Bracia rozdzielili się podczas ataku pumy. Niestety mniej szczęścia miał starszy z braci. Gdy funkcjonariusze go odnaleźli, musieli strzałami przepędzać pumę. Niestety dwudziestojednoletni mężczyzna nie przeżył ataku. Według agencji stanowej ataki pum na ludzi są niezwykle rzadkie. To pierwszy śmiertelny atak pumy od trzydziestu lat w stanie Kalifornia. Według kalifornijskich urzędników do spraw dzikiej przyrody od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku odnotowano mniej niż pięćdziesiąt ataków pum na ludzi, a tylko sześć z nich zakończyło się śmiercią. Pumę zastrzelono i przewieziono do badań. Kalifornijski Departament Rybołówstwa i Dzikiej Przyrody spróbuje teraz się dowiedzieć, dlaczego doszło do ataku. To, czy ciało młodego mężczyzny i innych myśliwych czy też kłusowników, którzy polują na zwierzynę, przewozi się do badań, agencje nie podają. W piątek Robert Karaś ogłosił, że w jego organizmie podczas ostatnich zawodów w U S A ponownie wykryto doping. Triatlonista w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prawie pobił rekord świata na dystansie dziesięciokrotnego Ironmana podczas zawodów w Brazylii. Prawie, bo wynik jednak unieważniono po tym, gdy w jego organizmie wykryto niedozwoloną substancję, a konkretnie drostanolon, więc rekordu nie pobił. Roberta Karasia wciąż obowiązuje dwuletnia dyskwalifikacja przez Federację I U T A za stosowanie do środków dopingujących. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Karaś tłumaczył, że nie wiedział o tym, iż podsunięto mu doping. Teraz tłumaczy, że to pozostałości poprzedniego dopingu. Żona broni w mediach swojego ukochanego męża, tłumacząc, że jest tak spontaniczny i szalony, iż czasem popełnia błędy. Opinia publiczna i sportowcy grzmią na jego temat. Krytyka jest uzasadniona, bo bliżej Robertowi do farmakologii niż sportu. Zastanawiające jest to, czy Robert jest tak naiwny i sam wierzy sobie, czy też tylko traktuje ludzi jak naiwnych. Czy to nadal Karaś, czy już leszcz? Prawdopodobnie w Karasiu jest więcej drostanolonu i klimofenu niż w wielorybie mikroplastiku. Cześć!